Z faweli witają Państwa Karol Wydrzykowski. Przed nami wielki hit drugiej kolejki Mistrzostw Świata. Pojedynek grupy B pomiędzy Francją a Włochami. Francja wygrała pierwszy mecz siedem do jednego, a Włosi swój mecz też wygrali pięć do dwóch z reprezentacją Egiptu. Tym razem wielki hit przed Francją i wielkie wyzwanie dla Włochów, bo nie gra jednak z obecnymi mistrzami świata. Na bramce we Francji Hugo Lloris, w obronie Lenglet, w pomocy N'Golo Kante, w ataku Kylian Mbappé i na szpicy Antoine Griezmann. Tak się prezentuje piątka diamentowa francuska, czyli trójkolorowych, przy zespół Rossoneri, czyli Włosi. Na bramce Donnarumma, w obronie Alessander Florenzi, w pomocy Federico Bernardeschi i Marco Verratti i w ataku Andrea Belotti, który dzisiaj jako zawodnik yy, Torino ma kończyć Hugo Llorisa. Wiemy dobrze, że bardzo dobra gra w Torino tego oto zawodnika. No, wielkie myślę, że potęgi. Będzie ciężko. Dia też diamentem gra reprezentacja Włoch, więc szykuje się ciekawe spotkania. Diament kontra diament. I myślę, że wielkie derby, właśnie te diamentowe derby. Zapraszam serdecznie. Kto zapewni sobie awans do jednej z finału? Czy Francja, czy Włosi? A może będzie remis, ale myślę, że ktoś ten mecz jednak wygra. Zobaczymy. Zapraszam już za chwilę tutaj na Fawelę. Fawela! dwadzieścia dwa stopnie. Godzina dwunasta po południu. Bardzo ciepło. I stoi aż dwadzieścia pięć kibiców przed bandami i kilka też tutaj na dachach. Więc ciekawe, ciekawe spotkanie się tutaj szykuje na Faweli. Zapraszam. Są oczywiście trąbki, bębny, są emocje. Skład francuski i włoski. Zaczęli Francuzi ten mecz. To już rusza Mbappé, Mbappé, to będzie pierwszy gol Mbappé, jednak Van der strzeli. Teraz Włosi mają okazję na kontrę, ale czy pozwolą na to obrońcy francuscy? Belotti, Bernardeschi, Bernardeschi, a teraz było blisko. Teraz Włosi próbują, jeszcze nie koniec, Verratti.
Okazja teraz tutaj Bernardeschi, Florenzi, Florenzi, okazja. Zachowawcza gra Włochów, Florenzi, oczywiście trener Federico Rossi i tak ustawił ten zespół. Włoski, Bernardeschi. Jest aż tutaj piętnastu trąbkarzy, oni tutaj trąbią. Przyjechali tutaj specjalnie z Włoch, żeby tutaj dopilnować swojej reprezentacji. Jest też kilka Brazylijczyków, którzy trąbią i grają na bębnach. A też wszyscy kibice, którzy przyjechali. Dużo tutaj jest tylko obaw, mimo tej pandemii koronawirusa. I dzisiaj będzie, myślę, że jeszcze więcej, bo dzisiaj Brazylia gra oczywiście swój mecz wieczor wieczorem. Zapraszam serdecznie na mecz Brazylia-U S A. Myślę, że Brazylia jest meczem faworytem, ale to będzie bardzo głośno. Florenzi. Verratti. Florenzi, okazja teraz Bernardeschi, ale tu blisko teraz Kante. Antoine Griezmann teraz jest sam na sam. Antoine Griezmann, Antoine Griezmann do Lamura, dobitka jeden zero! Kante! Najskromniejszy zawodnik na świecie. N'Golo Kante strzela tutaj bramkę na faweli i upragnioną bramkę jeden zero! Tylko dorobi. Ale ładnego gola po dobitce strzeli. A teraz było blisko dla Włochów, ale teraz obronił tutaj bramkarz. I teraz Francuzi będą próbować. Teraz było blisko, obronił tutaj to wszystko. Okazja teraz za Francuzów. Okazja. Ja, ale teraz sam na sam Belotti, ładne podanie. A, broni to Hugo Lloris, doświadczenie pomaga także w tym meczu. No ale teraz, ale to nie ma, ale teraz było blisko. Myśleliśmy tutaj, że jednak odegrał tą piłkę, bardzo blisko odbierania piłki był teraz Lenglet. Clement Lenglet. Verratti. Lenglet. Okazja. Mbappé. Mbappé tutaj wie dobrze, że są chwile bardzo ważne w jego życiu. W pewnym sensie N'Golo Kante, Kante, czy tutaj poda do środka, to będzie też strzelał, ale Włosi mają piłkę, może coś z tego zrobią. Koniec pierwszej połowy. Jak na razie jest jeden zero dla trójkolorowych i to oni prowadzą. Zapraszam za, za piętnaście minut tutaj na fawelę.
Pawela. Wracamy tutaj na to boisko. Już ruszyli. Mieli okazję Włosi, a teraz kontra sam na sam na obrońca, a teraz okiwał Mbappé, ale teraz niecelnie podaje do Kante. Nie dokładnie. Ale okazja teraz Bernardeschi, Federico Bernardeschi. Blokowany przez Griezmanna i obrona Lorisa. Jednak tutaj ładna. Bernardeschi, Florenzi. Ale teraz ładnie tutaj krzyczą do siebie tutaj Verratti. Włosi wierzą, bo przegrywają tylko jeden do zera. To jest dużo trudniejszy mecz Francuzów niż ten z Meksykiem, którym grali siedem do jednego, ale teraz Bernardeschi. Tutaj widać, że bardzo upór jest, bardzo duży w obronie też między włoską obrońcą, ale widać, że Mbappé umie kiwać, umie się kiwać z zawodnikami. Teraz próba strzałów Francuzów. Okazja teraz Mbappé. Mbappé. Ale teraz kontrują, mają szansę na kontrę. Belotti robi zawodnik Torino, Belotti strzela z daleka, nie miał szans jednak z Llorisem w tym starciu. Doświadczenie Lorisa pomaga oczywiście we wszystkim. Nie tylko, zawsze pomaga, myślę, że to jest kandydat na mistrza świata. Lloris i jeden jeden! Andrea Belotti! Mówiliśmy o nim. Jednak pokonał Lorisa, proszę państwa. Belotti, remis dla Faweli, a same emocje. Bernardeschi będzie dwa jeden i jaka kontra dwa jeden! Zrobili to! dwa jeden. Wystarczyło poczekać na rozluźnienie Francuzów i to pomogło. Federico Bernardeschi. Minuta do końca, Mbappé, Mbappé tutaj kiwa, a i teraz poprzeczka kontra wokół będzie trzy. Nie tym razem. Ale teraz Mbappé. Mbappé teraz tutaj będzie próbował. Griezmann zaczyna w obronę. Kopnął go w głowę, ale jest silny do Namura. Nie. Nie poszedł na ziemię, bo to bardzo mógł go boleć, ale jest twardym zawodnikiem bramkarzem. Widać tutaj. Też myślę, że to go będzie doświadczało tego mundialu Lenglet. Ale teraz kontra broni, ale on ma charakter do Mamura. On broni się znakomicie. Uwaga, Kante. Griezmann. Jeszcze nie koniec, poprzeczka teraz Belotti. Piłka dla Włochów. Florenzi.
Tutaj jeszcze nie, tylko trzy sekundy do końca, mają jeszcze szansę w, e, Francuzi, żeby tutaj przeprowadzić kontratak. A teraz... I trzy do jednego! To jest już koniec marzeń Francuzów, jeśli chodzi o, o ten mecz. I Włosi zapewnią sobie awans do jednej ósmej finału. Francja może poczekać jeszcze do ostatniej kolejki. I wcale to nie jest takie pewne, bo grają z przeciwnikiem Eg- mocnym Egiptem w ostatniej kolejce, ale jeszcze Francuzi próbują, jeszcze siedemnaście sekund, jest trzy do dwóch, jeszcze emocje przez te parę sekund, piętnaście sekund, wystarczy tylko odebrać piłkę Francja. Jest trzy do dwóch, ależ emocje tutaj na faweli. Jeszcze będzie się działo, już mówiłem, że to ma pewne zwycięstwo, a tu już jeszcze Griezmann strzela tą bramkę. Jeszcze Włosi próbują jeszcze kontratak Włochów, Francuzów, czy to to zrobią? Nie, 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 odbiór piłki. Wkurzeni tutaj, że przedłużają Włosi, ale to chyba będzie zwycięstwo, koniec meczu. Jeszcze próba strzału końcowa, ale koniec meczu, to Włosi wygrywają z Francją. I to oni już są na pewno w jednym ze finału. Brawo dla Włochów. Francja tutaj przegrywa i musi poczekać na awans do ostatniej kolejki. I myślę, że będą w tym meczu faworytem, ale jednak Egipt jest niepozorny. Koniec meczu, emocje niesamowite. trzy do dwóch i tak się kończy to spotkanie. Do usłyszenia!